Spokojnie, jest czas. Nie śpieszymy się, nie wpychamy na siłę, mamy czas. No, spokojnie sobie przełknąć. Tu już nie, bez przesady z ogródkami, nie musimy zbierać. Spokojnie sobie przełknąć. Powiedzieć, kiedy już tam kończy. Koniec. cztery czterdzieści cztery pięćdziesiąt dziewięć setnych. No, czas naprawdę rewelka. Także tutaj zerujemy sobie stoper i włączamy piętnaście minut tak zwanego afterburna. W czasie tych piętnastu minut można sobie spokojnie wodą popić. Tutaj akurat w tym czasie nie, nie, nie ma zakazu. Aczkolwiek wiadomo, tylko woda, nie? No.
Wrażeń na dzisiaj wystarczy <laughs> w zupełności. No, dwadzieścia sekund to już wiadomo formalność, bo trzeba, żeby nie było, bo internetowi specjaliści to przecież o, o, o każdą sekundę się będą czepiać. Także śmiało można sobie usiąść, ja tu za chwilę przystopuję, włączymy sobie tylko później nagranie z wręczeniem pieniążków. I tu mamy, proszę bardzo. Oj, nie trafiłem tak tam. Tu. piętnaście zero trzy, afterburn wytrzymany.
Zapiekanki na Rondku.